Cześć, tu Szpak, czyli Piotr Czyszpak z bloga Podróże Pana Szpaka. A to mój podcast Patrząc z góry. Będzie o górach, wędrówkach, podróżach i wspinaniu. Zapraszam. Podcast Patrząc z góry. A skąd tytuł? Bo jak myślę, że będąc w górach skupiamy się bardziej na podstawowych e, potrzebach, podstawowych e, problemach i na wszystkie inne problemy możemy patrzeć jakby, jakby z góry. Nie są one tak już bardziej dotykające, pilące. Na wszystko możemy patrzeć z oddali, z góry i tak naprawdę skupić się na tym, co, co tu i teraz. I, i to jest super. I tak samo chciałbym, żeby, żeby było na tych, na tych podcastach. Będą relacje z wędrówek, e, takie nagrywane na, na bieżąco. Z tym, że no, trzeba się przyzwyczaić, że one są nagrywane na żywca, co e, powoduje, że tracą troszeczkę jakości, na pewno tracą na jakości, ale z drugiej strony są szczere i natu- naturalne. E, no i myślę, że to jest dość trudna forma e, nagrywania, takie, na, takie żywcowanie, bo tak naprawdę każda pomyłka idzie w świat. To jest nagrywane tylko raz, na bieżąco, tam gdzie, gdzie jestem. Nie ma miejsca na, na poprawki, nie ma dziesięciu odsłuchów i tak dalej. Po prostu jak palnę coś głupiego, to, to pójdzie to, to w świat, więc to, to, to robi gdzieś jakąś taką e, większą presję. Z drugiej strony chciałbym, żebyśmy na tych spotkaniach, na tych podcastach, żebym mógł rozmawiać i wy posłuchać rozmów z fajnymi ludźmi, ludźmi, którzy tak jak ja żyją w górach, żyją górami, znają się na górach, na sprzęcie. Mam nadzieję, że będą to wspinacze, przewodnicy górscy i tak dalej, może ratownicy, którzy coś ciekawego swoją rozmową wniosą do waszego górskiego doświadczenia, bo myślę, że warto słuchać fajnych, fajnych ludzi. A kim jestem ja? Ja się nazywam Piotr Czyszpak i jestem przede wszystkim przewodnikiem górskim sudeckim, pilotem wycieczek, podróżnikiem. Pracowałem jako szkoleniowiec techniczny marki Quechua i Forclaz w Decathlonie. Jestem wspinaczem, prowadzę bloga i social media podróżnicze, podróżniczo-górskie, już teraz można powiedzieć, od przeszło dziesięciu lat. I dosyć mocno, intensywnie siedzę, siedzę w tym temacie. I tym wszystkim chciałbym się z wami w moim podcaście dzielić, dlatego bądźcie ze mną, słuchajcie, udostępniajcie i no i mam nadzieję, że będzie, że będzie fajnie. Pozdrawiam i do usłyszenia.